Dzisiaj wersety 23 do 25. Czyli dzisiaj zajmiemy się ostatnim akordem, ostatnim aktem, o chyba tak lepiej powiedzieć, tego, co działo się z już apostołem Pawłem, wcześniej Saulem w Damaszku, czyli można powiedzieć w sąsiednim centrum kulturalno-narodowo-państwowym i tak dalej, nie? Takie kolejne duże miasto od Jerozolimy na północ w stronę Grecji, Rzymu. Brama Damasceńska, no to jedna z ważniejszych, to właśnie za bramą damasceńską nastąpiło ukrzyżowanie Jezusa, czyli to jest ta brama, gdzie droga na Damaszek, na północ, 300 kilometrów. Duże skupisko Żydów, no bo to najbliższe miasto, handel, te sprawy, administracja też tam rzymska, stąd bardzo bliskie kontakty, duża synagoga, czy dużo synagog nawet zapewne, tak trzeba by poprawnie powiedzieć, wielkie skupisko i dobre kontakty, bo widać, że zarówno Kościół był dobrze poinformowany, co się dzieje w Jerozolimie, czyli na pewno też o ukrzyżowaniu Jezusa, wiecie, te rzeczy, które wie Jerozolima, to z tam kilkudniowym opóźnieniem wie i Damaszek, nie? Żeby wiedzieć, jaka to jest mniej więcej zależność kulturowa tych dwóch miast. Tu jeszcze, jak widzicie, raczej wierzący są Żydami, nie? Tu jeszcze tej bariery do pogan nie pokonano. To będzie później. Czyli to jest takie drugie największe w świecie pewnie skupisko Żydów. To tak jak Chicago dla Polaków, można powiedzieć, nie? To tak jest Damaszek, żeby sobie to wyobrazić. Czyli zarówno Kościół żyje tym, co się dzieje w Jerozolimie i jest o tym informowany na bieżąco. Mówiliśmy, że zanim apostoł Paweł przyjechał, Kościół już wiedział, że arcykapłani wysłali po nich taką policyjno-prokuratorską misję, czyli mieli dobry wywiad i szybkie łącza, nie? Że szybko wysłannicy Kościoła ostrzegli chrześcijan w Damaszku, zanim jeszcze Paweł z tą ekipą siepaczy przybył, ale też jak Paweł występował już wśród Żydów w Damaszku, to i wszyscy Żydzi wiedzieli, czym on się zajmował. Pamiętamy tu werset. Wszyscy zaś, którzy, 21, wszyscy zaś, którzy go słuchali, zdumiewali się i mówili, czy to nie ten, co prześladował w Jerozolimie tych, którzy wzywają imienia tego i po to tu przyszedł, aby ich w więzieniach, więzach odprowadzić do arcykapłanów? Czyli oni mówią o chrześcijanach, oni, nie my, nie? Rozumiecie? Czyli O działalności Pawła zarówno wiedzieli chrześcijanie, zapewne szybciej niż pozostali Żydzi, ale też wiedzieli Żydzi. Nie? Wiemy, co się stało. Bóg posyła jednego z tych chrześcijan z damasceńskich i nakłada na niego ręce, na Pawła, wita go od razu bracie. Paweł odzyskuje wzrok fizyczny i otrzymuje Ducha Świętego i od razu praktycznie jest tu zaledwie kilka dni, 19 werset, a już zaczął zwiastować w synagogach Jezusa, że On jest Synem Bożym. A potem wzrastał, umacniał się i już 22 werset, wprowadzał w zakłopotanie Żydów, którzy mieszkali w Damaszku, dowodząc, że ten jest Mesjaszem. Nie? Czyli widać szybki wzrost u Pawła. O tym też my mówili troszkę wczoraj, jak religijni ludzie, fanatycy religijni nie potrafią jakimiś argumentami, wyśmiewaniem zahamować jakiegoś konkurencyjnego prądu związanego z życiem duchowym, no to wtedy rozwiązania siłowe. I w tym przypadku jest podobnie. 23 werset. Po upływie dłuższego czasu uknuli Żydzi spisek na jego życie. Ale Saul został powiadomiony o ich spisku. A strzegli bram we dnie i w nocy, aby go zabić. Lecz uczniowie zabrali go w nocy, przerzucili przez mur i spuścili go w koszu. Akcja potem się przenosi do Jerozolimy, a gdy przybył do Jerozolimy, czyli widać, że cała ta konspiracyjna akcja się powiodła, Paweł został uratowany. Nie? Nie wiemy, jaki tu będzie ten okres czasu, bo wcześniej mamy kilka dni, a teraz jest dłuższy czas, nie? Czyli jak ktoś by wam powiedział, no przez kilka dni to się działo to i to, a później przez dłuższy czas co innego, to ile byście obstawili?
To znaczy, no bo tak teoretyzując, ale mniej więcej wiemy przybliżony czas, że to jest około 3 lat, nie?
Tak, najpierw zaraz zobaczymy, co historycy ustalili, ale no pierwsza rzecz to jest zawsze, że Biblia jest napisana do zwykłych ludzi i powinniśmy już mniej więcej tak w przybliżeniach powinniśmy wyczuwać klimat także czasowy, nie? Ile byście obstawili, że Paweł spędza w Damaszku po nawróceniu? Ile to by było? Tygodnie, miesiące, lata, nie? Bo są mniej więcej te trzy zakresy. Jak kilka dni i dłuższy czas.
Myślę, że gdzieś Słowa gdzieś około miesiąca, dwóch.
Mhm.
Nie dłużej.
Tak, bo jakieś górne ograniczenie w tej historii to mamy, że później 3 lata spędził w Arabii. Nie? No to jak 3 lata.
Znaczy, bo tutaj w Galacjan 15 rozdziale jest, potem po 3 latach poszedłem do Jerozolimy.
Mhm.
Czyli tutaj sam Paweł określa jasno, że spędził około 3 lat. I też jak mówisz odnośnie tej Arabii, no to w 17 jest, że kiedy przebywał w Damaszku, nie spotkałem się z apostołami, ale poszedłem do Arabii, po czym znów wróciłem do Damaszku.
Mhm.
Czyli w ciągu 3 lat Paweł wyszedł do Arabów, znaczy do tej Arabii, wrócił do Damaszku i 3 lata spędził w Damaszku.
Mhm. Tak. Tak. W tych okolicach, można tak powiedzieć, bo ile w Arabii, no ale <clears throat> tu ta akcja, ile jest od tej akcji nawrócenie do akcji kosz, nie? Bo tego szukamy. Nie? Że górna granica to jest 3 lata, no wiemy, że no tam podróżował, czyli no to powiedzmy z połowę gdzieś jeździł. Kiedy tak myślę o tym, to też, bo to trzeba tak, to jest do zwykłych ludzi napisane, czyli takim zrozumiałym dla przeciętnego Kowalskiego językiem. Nie? Jak mówię, kilka dni, a potem dłuższy czas, no to tak jak Radek powiedział, no parę miesięcy, nie? Dłuższy czas, bo jeśli już by było na przykład pół roku czy rok, no to już są kolejne widełki czasowe i to by pewnie zostało pokazane, no bo jak na przykład w Dziejach Apostolskich dalej mamy, że 1,5 roku był tam w Koryncie, nie? Czyli mniej więcej jest kilka dni, później jest parę tygodni, miesięcy, potem jest pół roku, rok i tam ileś tam lat, nie? Żeby sobie to wyobrazić. Zobaczcie, bo to jest o trochę istotne, że Paweł już zaczyna w tym momencie, po tych kilku miesiącach, na samodzielne wyprawy już misyjne się porywać. Nie? To po to to pokazuje, że jak szybko ten wzrost duchowy u niego następuje. Po kilku dniach już świadczy, że Jezus jest Synem Bożym. Po jakimś kolejnych, powiedzmy, tygodniu czy dwóch, bardzo krótko, już udowadnia na podstawie pism, że Jezus jest Mesjaszem, a po kilku miesiącach wyjeżdża samodzielnie już na podróż misyjną. Nie? To jest takie tempo wzrostu, nie? Żebyście sobie uświadomili, jak szybko to u apostoła Pawła następuje. Nie? No oczywiście on jest wyjątkowy i tu absolutnie nie musimy być, czy nie oczekuje nikt, ani Bóg, ani ludzie nie oczekuje po chrześcijanach dzisiejszych czasów, że będą mieć takie tempo wzrostu, nie? Ale że ono w historii się zdarzyło, no na pewno było cudownie, że tak powiem, przez Boga no, napędzane, ale z kolei nie miał Biblii.
Czyli w tym sensie my, zobaczcie, no bo on musiał czekać na objawienie, jak chciał czegoś nowego się dowiedzieć o Bogu, a my możemy otworzyć Biblię. Nie? Czyli dla nas, szczególnie dla młodych chrześcijan, zobaczcie, że już jest wszystko gotowe, tylko brać. Nie? Ile będziesz studiował Biblii, no to tak będziesz szybko wzrastał. Nie? No bo <clears throat> i przyszliśmy do Chrystusa przez zaufanie Słowu i żyjemy przez zaufanie Słowu. Nie? To w liście do Koryntian jest jakśmy go poznali, tak i w nim wzrastajmy. Nie? To jest w sensie przez kontakt ze Słowem Bożym. Stąd taka uwaga, zachęta. Chcesz wzrastać, chcesz, żeby się coś zmieniało w twoim życiu duchowym, no to nie czekaj na nie wiadomo na co, tylko więcej studiuj Biblii. Już nie tylko czytaj, no bo czytanie to jest pierwszy poziom, nie? Że zwykle najpierw tam Nowy Testament czytamy, potem wybrane księgi Starego Testamentu, no a potem porywamy się już, tacy już trochę dojrzalsi chrześcijanie, na przeczytanie od deski do deski, niekiedy kilka razy w życiu czytamy całą Biblię, to różne tam są, różne są szkoły, ale po tym etapie czytania, zwykle po nawróceniu dość dużo czytamy, nie? Tak pochłaniamy Biblię coraz więcej i więcej, no ale ich pytań się gromadzi coraz więcej, nie? Niezrozumienia pewnych tekstów, dlatego tu musi przyjść ten etap studiowania, wgryzania się w tekst, troszeczkę nauczyć się takiej dyscypliny podchodzenia do tekstu, nie? A co mi się kojarzy, nie tam co kto napisał na ten temat, tylko no najpierw pokopmy w tekście, co tam jest napisane, nie? Co tam się znajduje, jakie są zależności, nie? I wtedy dopiero jedziemy <clears throat> dalej. Czyli pierwszy wniosek, no to życie apostoła Pawła, wspaniały przykład do naśladowania, jeśli chodzi o ten kierunek szybki wzrost i gotowość do służby, gotowość do samodzielnych zadań. Nie? Nie tylko, żeby pomagać, ale też i pewne odpowiedzialności brać na siebie. To Paweł tu jest tego wzorem. No oczywiście ludzie religijni jak zwykle, <clears throat> no, jest cierniem w ich religijnym światku, zaburza ich święty spokój, znaczy no tam święty jak święty, ale zaburza status quo, no to trzeba go zabić, nie? Bo przeszkadza, nie? Po upływie dłuższego czasu uknuli Żydzi spisek na jego życie. Zobaczcie, że dosyć tak lapidarnie jest to opisane. Nie ma tu żadnych wielkich szczegółów, nie ma przeżyć, co apostoł Paweł przeżywał. W innych miejscach będzie, nie? Kiedy w Koryncie się boi, kiedy chcą go zabić, kiedy w Jerozolimie jest w więzieniu i Żydzi chcą go zabić, no to jest też życie wewnętrzne apostoła Pawła, że tam Bóg go szczególnie pocieszał i różne tego typu sprawy. Możemy się domyśleć, że tu też tak było, no tylko że Bóg nie uznał za stosowne, żeby te szczegóły nam podawać. Możemy je sobie, że tak powiem, <clears throat> interpolować, czyli wpisać pomiędzy kropki, które istnieją, na podstawie tego, co wiemy o życiu człowieka, o tym, jak jest dzisiaj i na podstawie innych historii biblijnych. Jest spisek, jest oczywiście kontrwywiad, Paweł został powiadomiony. Kto strzegł tych bram? Tu jest pytanie, zobaczcie. A strzegli bram we dnie i w nocy, aby go zabić. Wychodzi na to, że Żydzi.
W 23 wynika, że to Żydzi.
Mhm.
Z 23, nie?
Tak.
Bo to określone jako przeciwnicy.
No i teraz... <clears throat> Tak, i teraz pytanie. No jaka jest tu rola władzy państwowej? Nie? Czy władza państwowa no, bezpośrednio sprzyjała tym religijnym Żydom i, że tak powiem, Straż Miejska była w to zaangażowana, w to strzeżenie bram, czy też Żydzi zbudowali swoją bojówkę paramilitarną i obsadzili wszystkie bramy, nie? Jak gdyby strzegli równolegle tych miejsc. Praktycznie oba scenariusze z historii wiemy, że funkcjonują, oba są możliwe, nie? Ale biorąc pod uwagę to, co wcześniejśmy mówili o bardzo dużym wpływie kulturowym Żydów na Damaszek i znając życie, można założyć, że mieli jakieś przełożenie na władzę polityczną, tą municypalną, nie? I <clears throat> wydaje się, że tak wielka operacja jak strzeżenie wszystkich bram miasta, no nie mogła być poza jakimś przynajmniej przyzwoleniem albo wręcz udziałem władzy państwowej. Władza państwowa na pewno nie walczyła z tym spiskiem, a być może brała w nim udział. Nie? Nie rozstrzygniemy tego pytania jednoznacznie. Wiemy na pewno, że to działanie tych hejterów tamtych czasów było skuteczne. Że praktycznie całe miasto zostało poddane ich kontroli. Nie? Dzisiaj przez analogię możemy zobaczyć media głównego nurtu, jak przed nami są zamknięte, nie? I jak my musimy w koszu wyskakiwać na Instagramie jak święty Mikołaj, nie? Dosłownie. <clears throat> Także zobaczcie, że podobne metody tutaj, tam śmierć fizyczna, tu śmierć społeczna, nie? Ma nas spotkać. Nie wolno o nas napisać, nie wolno nas pokazać, nie wolno niczego w naszej sprawie. Nawet już źle nie wolno o nas pisać, nie? To <clears throat> podobna, że tak powiem, podobne obsadzenie całego miasta, czyli polis, całej polityki życia społecznego. No ale zobaczcie, że chrześcijanie znaleźli obejście systemu. Znaleźli okno w murze. I to jest nasze zadanie.
Znaleźć okno w murze. Nie? Dlatego dział promocji to nie jest taki, tu trochę o procedurachśmy mówili, procedury procedurami, ale procedurą nie znajdziesz okna w murze. Nie? My musimy modlić się, bo tu trzeba Bożego błogosławieństwa i musimy twórczo badać system cały czas, żeby zobaczyć, gdzie jest okno w murze. Nie? I tam mamy wejść właśnie. Nie? Czyli w ten sposób się przecisnąć. Tu apostoł Paweł i chrześcijanie z Damaszku dali tego wzór. System zablokowany. Wydaje się, no to już po nas. Będziemy tylko siedzieć i czekać, aż nas znajdą, nie? Tak. A nie, a oni nie. Boże, przecież Ty jesteś Panem historii. Boże, Jezu, Ty jesteś naszym pasterzem. Musi być wyjście z tej sytuacji. Musimy znaleźć okno w murze. Nie? No i znaleźli. Akcja się udała. Paweł na wolności idzie dalej, bo już robota w Damaszku wykonana, można tak powiedzieć. Zdaje się, że nie mamy później już, oprócz tego okresu właśnie tych 2-3 lat, gdzie Paweł gdzieś Jerozolima, Arabia, Damaszek gdzieś w tym obszarze się kręci, później już do Damaszku nie przychodzi. Nie? Nie ma. To znaczy, bo Paweł, pamiętacie, jakie powiedział, jaką ma misję? Białe plamy. Ja idę tam, gdzie nikogo nie ma, gdzie jeszcze nikt nie poszedł. Jest pionierem. Do Damaszku już nie poszedł. Znaczy, kościoły tam już, że tak powiem, gra i buczy. Kościoły już funkcjonują na dużą skalę w Damaszku, podobnie jak w Jerozolimie. Michale, proszę, co byś chciał powiedzieć?
Znaczy, bo ja mam taką myśl, że tutaj i z 24 i z 25, ale Saul został powiadomiony o ich spisku, w sensie przez uczniów Chrystusa i tutaj jakby taka trochę był autonomiczny, nie wiem, takie mam poczucie i potem lecz uczniowie zabrali go w nocy i przerzucili przez mur i spuścili go w koszu.
Mhm. Mhm.
Czyli, że jakby ci uczniowie nie kierowali się jakąś zazdrością czy czymś, tylko wiedzieli, że grają do jednej bramki z Pawłem i gdy przyszło zagrożenie, no to nie sam Paweł wyszedł z inicjatywą ratujcie mnie, tylko uczniowie musimy uratować Pawła i przerzucić go przez mur.
Tak. Że tu nie widać, że Paweł tam im rozkazał, no to znajdźcie teraz sposób, żeby mnie uratować, tylko oni wiedzieli, że trzeba go uratować i po prostu to zrobili, nie?
W sensie, że taka jedność jest w chrześcijaństwie tym.
Co mówisz, Radku?
Nazywa troska wzajemna.
Ta, troska wzajemna, wiedzieli, co jest komu potrzebne i jak trzeba w danej sytuacji zareagować i że często to mogły być działania, tak jak mówisz, spontaniczne. Nie, że ktoś zarządził, tylko ktoś wymyślił, ktoś zobaczył lukę, ktoś obserwował tych strażników, właśnie, coś wiedział, nie?
Miał szwagra strażnika.
Że to ktoś zrobił, nie? Dlatego ktoś i on jest tu anonimowy, nie ma go pokazanego, nie? Czyli to jest też dla nas taki wzór, że Kościół nie jest hierarchiczny w takim sensie, że no, my siedzimy biernie, no co tam Paweł czy tam starsi postanowią, no to się dzieje, a co nie postanowią, to się nie dzieje. Owszem, są pewne rzeczy, którymi przywódcy Kościoła się zajmują, coś tam organizują, decydują jakieś kierunki tam strategiczne, inwestowanie pieniędzy, różne takie rzeczy, ale jest cała plejada spraw, które ktoś musi wziąć w swoje ręce. Każdy powinien myśleć, co może lepiej zrobić i każdy ma jakieś swoje przemyślenia, każdy może wejść w jakąś rolę, która jeszcze nie jest obsadzona. No i podobnie jest w tych sytuacjach zagrożenia. Tam też różni ludzie różne mogą dobre pomysły i realizacje przeprowadzić. Dzięki. Czy jeszcze coś wam z tego fragmentu?
Znaczy dla mnie jest jeszcze takie zachęcające, jak oni razem działali. Że taki teamwork właśnie.
Mhm.
Że to nie jest tak, że tam ktoś tam jeden wpadł i znaczy no, na ten pomysł i tam sam wszystko tego, tylko tak no drużynowo.
Tak, zabrali go w nocy i przeprowadzili akcję.
To taką dość niebezpieczną akcję.
No tak, tak. Ona była niebezpieczna z kilku powodów. No, po pierwsze, mógł spaść i sobie krzywdę zrobić, może się nawet zabić, nie? No bo jak go spuszczali w koszu, to znaczy z jakiejś tam wysokości, zwykle mury miały tam od kilku do nawet 20 metrów, nie? Nie wiadomo z jakiego miejsca go tam spuszczali. Często jeszcze były też dodatkowo jakieś skały, zwykle miasta i tak dalej były na jakimś właśnie tego typu fundamencie już naturalnym budowane, także jeszcze dodatkowo jakieś tam było niebezpieczeństwo. No i po drugie, jeśli były te patrole, które strzegły całego miasta, no to gdyby odkryły ten spisek, no to mogli ci ludzie zginąć, nie? To trzeba to wiedzieć, że narażał się Paweł, bo jego chcieli zabić, ale narażali się też i inni, którzy go ratowali. No tu jest też taka prawidłowość, że ci wrogowie Chrystusa najbardziej chcą zabić przywódców, bo liczą na to, że zabijając przywódców, czy przenośnie, czy dosłownie zabijając ich dobre imię, nie? Czy zabijając ich fizycznie, czy załamując ich przez hejt i takie ciągłe wycieńczanie, oni doprowadzą do, jak się mówi o zagrożeniach, że się je nie neutralizuje, o właśnie, nie?
Neutralizuje.
Że nie zlikwidują całego tego kościoła, ale zneutralizują jego niebezpieczne dla nich działanie. Nie? Także, <clears throat> że w ten sposób postępowali, ten wzór się powtarza cały czas, że albo apostołów, albo przywódców próbują w jakiś sposób zniszczyć, zdyskredytować i tak dalej. Nie?
I chrześcijanie już w tamtych czasach nie zawsze to rozumieli, bo pamiętacie, że apostoł Paweł tam pisze, no w pierwszej mojej obronie nie było przy mnie nikogo. Nie? Albo w liście do Filipian na początku mówi, no część braci doznała zachęty, a część próbuje mi dołożyć. Nie? <laughs> No zobaczcie, jak tu jeszcze ten pierwszy kościół zachowuje się bardzo dobrze, poprawnie, nie? Tu widać, że musiała być duża dyscyplina w tym sensie, że nikt nie zdradził, nie? Że tu wszystko się odbyło zgodnie z Bożym planem, zgodnie z Bożą wolą i wszyscy stanęli na wysokości zadania, a w innych miejscach nie zawsze tak było. No oczywiście Bóg sobie poradzi innym schematem, ale <clears throat> no, część ludzi, nawet należących do Kościoła, nie ogarnia tematu. Nie ogarnia tematu i służy złu. Nie? No dzisiaj jak gdyby te proporcje się jeszcze bardziej zaburzyły na korzyść ludzi mądrych i oddanych Bogu. Nie? Dzisiaj mądrych to ciężko znaleźć. Ale są. Się nie załamujemy. Nasz Kościół jest w pewnym sensie wyjątkowy. Samiśmy na siebie przyjęli takie zobowiązanie i taki los, że chcemy być pionierami, chcemy dać przykład, chcemy wejść tam, gdzie inni się boją wejść. No ale to oznacza pewne kłopoty, nie? Ale też pewien rodzaj ludzi się do nas przyłącza, nie? No i my staramy się tak prowadzić ewangelizację, żeby właśnie tacy ludzie do nas przychodzili, nie? No i przychodzą. Chwała Bogu.